Te podstawowe zioła na wsi u nas były, to znaczy w każdym praktycznie domu były. I było jeszcze tak, że ludzie te zioła sobie wzajemnie pożyczali, jeśli komuś coś zabrakło, więc dawniej ludzie tak nie mieli lodówek, nie mieli tak możliwości przetrzymywania w dobrych warunkach jedzenia, więc te zatrucia pokarmowe były częstsze niż w tej chwili, więc to były podstawowe zioła właśnie tego typu, jak w lekkich przypadkach to był taki korzeń kobylaka, to tak naprawdę to nazywa się szczaw kędzierzawy albo szczaw tępolistny. Przy silniejszych już takich zatruciach to był kłącze pięciornika albo rdestu wężownika, owocni orzecha włoskiego. Dla dzieci w takich przypadkach podawano suszone czarne jagody lub na przykład z tego właśnie szczawiu kędzierzawego wspomniałem, dla dorosłych i dla zwierząt dawano korzeń, a dla dzieci dawano nasiona z tej rośliny. To absolutnie w zdecydowanej większości wystarczało nawet przy bardzo ciężkich zatruciach.